Kolejna aktualizacja. Dodałem tak, dodałem sobie, jeszcze ikonki nie zrobiłem, ale do testowania ekranów. Mamy czasem różne ekrany, nie wiemy, czy są sprawne, więc zrobiłem sobie na razie do jednego ekranu O L E D. Wchodzimy i zapalmy wszystkie piksele. Ok, też chcemy sobie sprawdzić na przykład, jaki ma adres. Możemy sobie ręcznie wysyłać do niego mm, dane. Trzeba wiedzieć co. Możemy sobie odczytać jakieś tam dane. Wszystko można sobie tutaj robić. U A R T. Zrobiłem sobie taki most, że można wykorzystać to jako interfejs po prostu komunikujący się z jakimś urządzeniem po U A R T. Wybieramy sobie prędkość i mamy tutaj wyprowadzony U A R T.